Siemanko, kochani, przy sobocie my się dopiero zwlekamy, ale jeju, wczoraj było intensywnie. Bieżnia, spacer, jeszcze na bieżni piątkę strzeliłam znowu, łyżwy, <laughs> także wczoraj było bardzo aktywnie, więc pozwólcie, że dzisiaj będzie bardzo leniwo. Nie nagrywałam wczoraj, nie nagrywałam, o Jezu, zobaczcie. Jaki bałagan na tym, bo spadał śnieg z dachu i mech zleciał. Nie nagrywałam wczoraj vloga, ale ta, tak wyglądał wczorajszy nasz e, dzień. Bardzo fajna książka. Powiem wam, że jeżeli oglądaliście Netflixa i film, to się nie sugerujcie w ogóle, bo film nie ma podjazdu do książki. Piękne tam są opisy, bardzo mi się podoba. Mm. Pokażę wam e, moją torebkę, bo przyszła od Ewy Minge. Tadam! Piękna jest, naprawdę. Mogłaby być ciut mniejsza, bo jest naprawdę spora, ale y, dałam sobie i na początku mówię, kurde, trochę za duża, ale dałam sobie ją na krótki pasek. Ta, wiecie, no tak, na jedno ramię. I y, jest okej. Bardzo fajna jest. Piękna jest, naprawdę jest, jest ciekawa, nie? Taka inna i fajna też taka do ręki, większa, wszystko tu wejdzie, yy, wszystko tam wejdzie, więc yy, do jakichś wiosennych stylóweczek będzie ekstra. Jeszcze
Mamy dzieciństwa!
patrzcie, co ja tu mam na starym MacBooku. Filmiki z mojego dzieciństwa. <laughs>
No, dawaj, dawaj, leci. Leci.
Patrzcie, kto to?
To ptaki?
No ptaki, nie? To było inne życie, Antoś. Babcia zawsze ze mną.
Mamo.
No dosłownie takie cieniutkie łapki, jak moje. Trochę grubszy jak ten palec.
Mm, mamo.
No, takie chudziutkie. Tutaj taki brzuszek duży, no nie ta główeczka taka, no nie, ale
Ej, czemu ona nie miała palca?
Wujek, no wujek nie ma jednego palca.
Co? Wujek nie miał jednego palca.
Wujek nie ma jednego palca.
A ile masz latek?
Pięć miałeś?
No, nie.
Dwa i pół.
Dwa i pół.
A ile ma, il jaki numer domu?
Jaki?
No.
Trzynaście.
Trzynaście. A gdzie mieszkasz? Mamusia nazywa?
Gladzinka.
A tatuś? A tak?
To też Paweł.
A dziadzia? Dziadziuś?
Emi.
Emil! A babcia?
Jaki jest ojciec?
No ja nie wiem, to jest jaki to, jak on jest?
Ja.
Ra?
Fam.
Rafał. A kochasz Rafała? Tak. A jak się ta babcia nazywa, Zosieka? Zosia?
Środka.
Naprawdę?
Środka to jest Marysia.
Marysia.
Mamo!
Już. Spełniłam zachciankę mojej córki. Zobaczyliśmy, jaka mama była, jak była mała. Więc mogę to, ten temat zamknąć. I zabieram się za ogarnięcie w kuchni po śniadaniu, bo jeszcze tego nie zrobiłam, ale nic mi się dzisiaj nie chce. W ogóle czuję się taka, jakby mnie coś zbierało. Coś gardło, coś tam, ale przejdziemy się potem na spacer. Powiem wam, że no nie ma atrakcji na dzień dzisiejszy wymyślonych żadnych. Jutro można coś pomyśleć, nie wiem. Zobaczymy, może coś wymyślę, coś byśmy porobili. No za bardzo nie mam pomysłu. Może na te łyżwy pojedziemy znowu. Nie wiem.
I've never been to this part of town. Everyone is dressed up here, but look so down. Lost in a room where my shadow drowns. So glad I found you there in the crowd. All I wanted was a little connection, but they only care for their own reflection. I tried to blend in, but I'll never be like them. Out here, I'm someone else.
Kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu na moim kanale. E, tak. Ja i mój telefon, to widzę, że ta jakość jest chyba trochę. No ale już nie wiem, jak zaczęłam nagrywać aparatem, to po prostu nie podoba mi się jakaś z telefonu i pokażę Wam dzisiaj, co zamówiłam na Temu. E, fajne rzeczy i teraz właśnie będę wypakowywać jedną rzecz. Już nią robiłam włosy e, trochę, ale chciałabym Wam pokazać tylko e, i zrobimy później test. Nagram osobny test. E, patrzcie, tu mam. Kupiłam takie coś na Temu.
Za sto czterdzieści chyba złotych? Jakoś tak. I będę teraz robić sobie tym włosy, układać. Tak, tak. Tak, tak. I ma lokówki. I ma do prostowania. Suszarka. Już suszyłam, ale y, taka średnia moc. Do takich włosów jak ja ok, ale do długich no mogłoby być y, ciężko, ale ogólnie powiem Wam, że jestem zaskoczona jakością. Dajcie znać w komentarzach koniecznie. O, moje włosy na ziemi już. Czy y, chcecie test tego sprzętu i nagramy test. Y, umyję włosy i nagramy osobny film y, z testem tego sprzętu i wtedy powiem Wam, y, z testem tego sprzętu zrobimy film i powiem Wam dokładnie, czy warto, czy nie warto. Dajcie koniecznie znać. Ym, no, fajny by był taki film, myślę, testowy. Jeszcze kupiłam y, rzeczy, ale to Wam pokażę później. Piękne plakaty do Laurki mi przyszły. Y, I tak Wam zostawię link w opisie, jakbyście chciały, ale będę nagrywać film z testem i recenzją tego. Kupiłam taką, a stwierdziłam, spróbujemy, zawsze można odesłać, nie? Ale działa, bo już coś tam próbowałam. Yy, także ładnie kręci i tak dalej, więc zrobię osobny film i zostawiam Wam link w opisie i pokażę Wam jeszcze, co potem kupiłam. I dzisiaj, no powiem Wam, że jak na układanie, na totalnie sucho, no to wyszło to nawet fajnie i powiem Wam sprawnie. Yy, trochę sobie chciałam je tu tak właśnie popodnosić, popodkręcać w tamtą stronę. No, no, także spoko, na wilgotnych to już w ogóle będzie petarda. Ja Laurze jak zakręciłam loka, to po prostu y, miodzio do wygładzania też nawet tak jak na szybko, bo jeszcze tego właśnie tak stricte, żeby umyć głowę, wysuszyć y, i ten, w ogóle ja takich sprzętów, tak jak miałam na tą z Revlona, to pierwszy podsuszam włosy suszarką i one są już w ogóle takie pół y, suche i na praktycznie suche zaczynam stylizować. Dobra, ale moje włosy nie chcą się tak za bardzo trzymać, więc od razu je sobie psiknę i idziemy do kościółka, bo Antoś jest chory, ma grypę. W ogóle jak przyjdę, to Wam opowiem, co się porobiło, bo mój mąż był wczoraj na pogotowiu z kręgosłupem, miałam suche totalnie usta. Antek obudził się z grypą i po prostu mam dość. Ferie się kończą, a oni są chorzy.
I kurtek.
Patrzcie, pokażę Wam to, co kupiłam na Temu. Nie wszystko, bo jeszcze mam pokrowiec na okula-, na Boże, na słuchawki bardzo fajne. Taką na to yy, yy, kosmetyczkę dwuczęściową. Ma tu góra, dół. Tu można powkładać sobie te końcówki wszystkie i na dół na przykład wrzucić. Yy, powiem Wam, musiałam ich opieprzyć, bo normalnie Antek to taka wielka ta kosmetyczka, myślałam, że będzie trochę mniejsza, ale fajna, może potrzebujecie na suszarkę czy na coś. Też ekstra, zostawię Wam link w opisie, bo nie była droga, a nawet wiecie, nawet na kosmetyki, na podróż. Bardzo fajna kosmetyczka. Możecie spokojnie tu zmieścić, wiecie, właśnie jakąś prostownicę czy lokówkę na wyjazd i na górę dać sobie kosmetyki. Zaraz Wam to pokażę. O, tu ma nawet takie fajne, zapinane na rzep, więc nie będzie Wam to latać, więc możecie sobie nawet tu powkładać takie końcówki, ten, a tu włożyć tą y, suszarkę. Proszę bardzo. Fajne, naprawdę spoko, powiem Wam, mega fajne. To się tu wszystko spokojnie zmieści, czy nawet na jakiś sprzęt, na elektronikę jakąś. Yy, patrzcie, no na razie to włożyłam sobie tak i tu sobie, czy, czy tak, proszę bardzo, zapiąć szczotkę do włosów, wszystko możecie tu włożyć i macie to razem, proszę bardzo. Fajna, no? Fajna, bardzo pojemna. Na podróż super. Tak naprawdę by się do jednej tej przegródki wszystko razem zmieściło. Tu wejdzie jeszcze spokojnie zwykła prostownica i tak dalej, no ale jak się ma ten sprzęt, to wcale nie jest to potrzebne. Tak to wygląda fajnie. Jakość trochę teraz spadła, ale wiecie, no porządne takie, wiecie, ala taka skórka, no wiadomo, że to jest sztuczne, ale bardzo fajna kosmetyczka. I yy, jeszcze zamówiłam, zobaczcie, taki fajny, to jest jakby tapeta i powiem Wam, że to jest chyba ta tapeta, nie wiem, to jest na takim płótnie. Yy, takiego króliczka jej kupiłam, będę jej malować ten pokój, ale no muszę się ich pozbyć z domu i musi się tak fajnie, cieplej zrobić, żebym mogła okna pootwierać. Także taki króliczek, dam Wam linka do tych obrazków. Ja wzięłam taki rozmiar na A cztery. Takie motylki, super to pasuje do jej tapety i jej właśnie na ścianie, tam gdzie teraz ma taki trochę miszmasz, to jej tam właśnie powieszę to, kupię ramki. No i jeszcze mamy taką sarenkę. Bardzo ładne, bardzo fajnej jakości. To jest, widzicie, to jest płótno, bo tu się nawet tak y, szczępi, ale to jest naprawdę super jakości. Zobaczcie, wygląda to jakby było namalowane takie, o, widzicie?
Taka struktura jest. Nawet w dotyku to wygląda, jakby było namalowane ręcznie. Takie obrazeczki. Bardzo ładne będzie miała Laurcia do pokoju. No, a teraz zabieram się za ogarnięcie siebie trochę, bo za czterdzieści minut, za trzydzieści pięć nawet kosmetyczka mojej córki mam spotkanie. O Jezu. Ja nie wiem, po co ja tam idę, naprawdę, bo ta katecheza to jest taka bardziej dla dzieci. Moje dziecko nie idzie, tam nie wiem, nie wiem, po co ja tam idę. Idę, no żeby być, żeby odhaczyć, no ale jakby, a, jakby Antek był chory, a mojego męża nie było, to bym na pewno nie poszła, no ale muszę iść. Mi się troszkę ogarnę, a potem siadam i nadrabiam w końcu te vlogi. Powiem Wam, że bardzo fajny jest ten S P F z Holifi, Ho, Holifi z Biedry. Bardzo jestem z niego zadowolona. Brewki mi się ładnie goją jeszcze, no bo jeszcze tu jest takie ten, ale na pewno będę robić korektę, bo chciałabym, żeby to było tu ciemniej, ale bo ja mam takie jaśniejsze te włoski. Ona jeszcze, jeszcze, to nie jest efekt końcowy, bo ja widzę, że ten kolor, on jeszcze tu jest niewyrównany. To jeszcze, wiecie, nie jest, e, krem mam na nosie jeszcze, to jeszcze nie jest, wiecie, to, że on jeszcze nie nabrał takiego ostatecznego, widzę, że jeszcze tam się troszkę łuszczy, troszkę coś tam, no tak naprawdę dziewiątego będzie, chyba dziewiątego ja byłam, jakoś tak będzie dopiero miesiąc. A ja na korektę dopiero pójdę tak w połowie marca, ale na pewno pójdę na sto procent. Moje dzieci to mają, powiem Wam, moja babcia mówiła, że to się nazywa świńskie połednie. Nie południe, połednie. Że no po prostu mają taki czas, że się przytulają, kochają, a mają taki czas, że, że nie, nie wiem, który ko- ja już czasami w ogóle nie reaguję. Oni jak się biją, to ja już, no to znaczy biją, to znaczy kłócą, oni się nie biją, oni się nie biją, ale jak się kłócą, to ja czasami już, no, ja nie reaguję już po prostu. Oni sobie muszą swoje sprawy między sobą, ale jak już widzę na przykład, że Laura się wścieka, bo wyprasza Antka z pokoju, bo potrzebuje pobyć sama, A on jak na złość, nie, a on gdy powie wyjdź z pokoju, no to ona wychodzi w momencie. Albo przychodzi i mówi, Antek mnie wygania do swojego pokoju, czy coś, ale to jest po prostu jakaś masakra. W końcu się zapisałam do dermatologa. Idę do dermatologa, nie do tej, co chciałam, ale też ma bardzo dobre pani doktor opinie. W ogóle jest z Krakowa i tam widziałam bardzo dobre na nią opinie. Idę do dermatologa z tymi moimi, bo mnie tak wysypuje przy P M S-ie. Idę z tym. Plus do tego y, mam tu takie, nie wiem, mam tu takiego prosaka na nosie, tu, ale nie wiem, czy to jest prosak i coś takiego miałam też tu na ręce i zauważyłam, wiecie, ja to kwasami po prostu, to mi się w ogóle już fajnie zmniejszyło, ale już to mam bardzo długo i yy, nie denerwuje mnie to jakoś, no ale jest to na tym ciele, ja jestem taka wrażliwa na jakieś takie dziwne znamiona i ja to wzięłam i kwasami i to mi się tak zredukowało, że jest płaskie, ale jest takie podbarwione barwnikowo yy, i no i chciałabym to sprawdzić, co to w ogóle jest, czy to też są pros, czy to też jest prosak, czy to jest już, czy to jest coś innego, jakaś inna zmiana. Ja mam to bardzo długo, już na pewno z drugi rok na pewno. I właśnie to jest takie w kolorze ciała, takie pod skórą, nie wiem, jakiś zapchany meszek włosowy, a, mieszek włosowy albo coś, meszek, to co jesteś jak meszek, mieszek, mm, albo coś, no ale idę sobie to skontrolować i przy okazji znamiona czy coś, idę prywatnie. Już nawet nie zapisywałam, nie chodziłam już po, w ogóle ja się muszę przerejestrować od lekarza, do którego należę, bo to jest, nie wiem, nie, nie wiem, gdzie ta pani doktor robiła szkołę, ale serio, mu-, muszę się od niej przepisać do innej przychodni i, i biorę się za siebie.
I've never been to this part of town.
No i szybciutko.
Everyone is dressed up here, but.
Tak.